Cześć, witam Was serdecznie u siebie na kanale. E, Dzisiaj przychodzę z zakupami ze Superdruga, mm, w większości z, make-up, z, z firmy Makeup Revolution. E, Przy okazji to będzie pierwsze wrażenie, bo wykonałam przed chwilą właśnie makijaż tymi to rzecz kosmetykami, więc pokażę Wam, <clears throat> e, jakie kosmetyki kupiłam, ile kosztowały i zobaczycie, jak się prezentują też na twarzy. I słuchajcie, pierwsza rzecz to jest podkład. Zamówiłam sobie ten taki o w sticku. Wiecie co, długo się w ogóle y, zapierałam przed zamówieniem tego podkładu, bo widziałam recenzję, inni chwalą, drudzy się żalą, że zły, więc bardzo się bałam, bo jak coś ma źle wyglądać, to na mojej skórze będzie na pewno źle wyglądało. A byłam mile zaskoczona, bo wygląda ładnie, chociaż troszkę się... Mm, odrobinkę się jakby ściastkował. Nie wiem, czy to jest wina kremu, który, zresztą użyłam też bazy pod podkład. Nie wiem, czy to jest wina tej bazy, że on troszkę się ściastkował, czy on po prostu taki jest, ale <clears throat> uratowałam sytuację troszeczkę pudrem. Puder zamówiłam sobie, jest to jedyna rzecz, którą zamówiłam um, z innej firmy niż Makeup Revolution, bo to jest taki Fit Me z Maybelline. Um, zamówiłam go po recenzji na internecie jednej z pań, która mówiła, że on bardzo ładnie wygładza okolice pod oczami, że jest genialny do tego, a jak ja słyszę, że coś jest genialne pod oczy, to ja zaraz to kupuję. I faktycznie on mi się podoba. Ja mam dość duże zmarszczki, bardzo głębokie zmarszczki tutaj pod oczami na tych workach. No i ym, powiem, że całkiem, całkiem nie najgorzej. On jest <clears throat> transparentnie biały i on odrobinkę wybiela twarz, więc to jest w sumie nawet dobre, jeżeli ktoś ma za ciemny podkład, to sobie może odrobinkę wybielić. Ma w środku gąbeczkę i lustereczko. O, taki sześć funtów kosztował ten puder, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo tanio. A ten podkład kosztował też sześć funtów, pięć albo sześć, ale chyba sześć, więc niedrogie. Zamówiłam też korektor pod oczy. Korektor kosztował dwa funty w kolorze light. I jest taki sobie. Ja jeszcze, wiecie co, u mnie się sprawdza często <clears throat> taka zasada, że jak coś jest za tanie, to nie może być dobre. I to się bardzo często sprawdza. On troszeczkę się ściastkował zaraz po założeniu. Troszeczkę, nie tak najgorzej, troszkę. Nie wiem, czy to nie jest wina właśnie tej bazy, którą dałam pod spód lub kremu do twarzy. Ale jak sobie go roztarłam palcem, to to się wyrównało, więc nie najgorzej, tylko że trochę tak jakby go nie było pod okiem. Jakby zobaczcie, no to tutaj wszystkie te cienie, tutaj te żyłki, to jest wszystko widoczne. Minimalnie coś tam przykryło, ale jeszcze dołożyłam drugą warstwę i też rozprowadziłam trochę palcem, żeby to wygładzić. Na szczęście nie ma takich, wiecie, ogromnych siniaków, więc nie jest źle, ale szału nie ma. To ten kosmetyk. Następny kosmetyk, jaki zamówiłam, Jest to eyeliner, taki dwustronny. Z jednej strony ma <clears throat> cieńszą końcówkę, z drugiej grubszą. Kosztował dwa pięćdziesiąt. No i znowu dwa pięćdziesiąt, no to chyba jest za tanie, żeby mogło być dobre. Jeszcze jak jedną kreskę jeszcze namalowałam jako taką, to drugą już zaczął malować, ale już nie chciał. Tak jakby, nie wiem, wytarłam go jeszcze tam jakąś ściereczkę, jeszcze raz próbowałam. Użyłam w końcu drugiej strony. No jakoś te kreski namalował, ale nie wiem. I po-, potestuję go jeszcze, zobaczymy, czy on będzie taki, wiecie, że jedno oko namaluje, a drugiego już się nie da. Dobra. W ogóle tak. Jest taka promocja w Superdrugu online, że jeżeli wyda się piętnaście funtów na kosmetyki lub dziesięć funtów na kosmetyki z Makeup Revolution, to dostaje się gratis paletkę wartą piętnaście funtów. Właśnie z Makeup Revolution. Pokażę Wam tą paletkę. Wygląda ona tak, jest ogromna. Paletka rozświetlaczy, które można równie dobrze użyć, wiecie, jako cieni do powiek. Jest piękna. Ja użyłam dzisiaj tego zielonego rozświetlacza. Użyłam właśnie tego zielonego i nie wiem, czy będzie go widać. O, taki, taki lekko zielony. Może trochę szalony jak taki, wiecie, na dzień, ale podoba mi się bardzo. Wziąłam trochę pod łuk brwiowy, o, takiego. Podoba mi się bardzo. <clears throat> Za darmo. Dobra. Kolejną rzeczą. Nie miałam w planach zamawiać ym, cieni do powiek, bo mam już ich trochę. Ale była taka okazja, za trzy czterdzieści dziewięć była paletka cieni, <clears throat> czyli za połowę ceny takiej normalnej. Taka o. No to żal nie wziąć za takie pieniądze, trzy pięćdziesiąt. W środku wygląda tak. Piękne kolorki, więc musiałam ją wziąć. Dalej. Wzięłam jeszcze bazę pod cienie. Jestem z niej bardzo zadowolona, bo fajnie się przyklejają. Nawet wiecie, jak już są trzy warstwy, gdzie u mnie przeważnie już ta trzecia warstwa najciemniejsza już nie chciała się kleić, to tutaj dalej się dobrze przyklejała, jest dość intensywny. Także z, z tego jestem akurat bardzo zadowolona. I to kosztowało mm, dwa funty chyba. Tak, chyba dwa, dwa albo dwa pięćdziesiąt, ale chyba dwa funty. Zbliżamy się do końca. Tusz do rzęs osiem funtów kosztował. Też fajny, zadowolona jestem. Naszukałam się go, synek mi go wrzucił za łóżko. Więc naszukałam się trochę, ale znalazłam. Ma szczotkę taką, ona wygląda, jakby była włochata, ale jest silikonowa, ma takie silikonowe włoski. Także jest dość fajny ten tusz. Podoba mi się. Wzięłam też To już e, niestety ostatnia rzecz <laughs> zamówienia. Wzięłam taki korektor do robienia cut crease. O, i on ma taki pędzelek, żeby można było dobrze sobie tutaj właśnie nałożyć. I właśnie sobie taki makijaż wykonałam, ale albo nałożyłam za grubą warstwę tego, bo nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj już się w załamaniu po dwudziestu minutach od noszenia, w załamaniu już tutaj się, o, zeszło. Nie ma nic, o. Widać to. Skorupka się zrobiła. Te cienie jak nałożyłam na to, nie wiem, czy to już po prostu <clears throat> szybko wyschło. Jak nałożyłam cienie, to ona już zrobiła się taka skorupka z tych cieni, albo była po prostu za gruba warstwa tego. I mam taką skorupkę, nie dość, że skorupkę, to jeszcze tutaj, o, w załamaniu dziury. Nie wiem, będę próbować jeszcze, spróbuję po prostu z cieńszą warstwą, ale jeżeli to się okaże, a kosztowało, nie pamiętam, ale było chyba, było dość tanie, trzy funty? Nie wiem, ale wiem, że nie było drogie. Więc wiem, że to jest daleka, tak w kamerze to nie wygląda źle, ten makijaż, ale jak tak się właśnie przyjrzycie z bliska, to wygląda słabo. W szczególności tutaj w załamaniu, no i ta taka skorupka na oku. No trudno, będę próbować, może jakoś uda się, może to będzie, wyjdzie lepiej. No to dobra, no to tyle na temat <clears throat> zakupów i pierwszego wrażenia. Okej, wracam na chwilę, bo chciałam Wam jeszcze tylko pokazać, jak moje cienie na powiece wyglądają po kilku godzinach noszenia. Proszę bardzo, zobaczcie. Wszystko zeszło. Tutaj całe to, to gdzie była, wiecie, ta baza na cut crease i w ogóle ta baza pod cienie tutaj tak samo. Wszystko się zebrało. Wygląda to paskudnie, ohydnie po zaledwie kilku godzinach. Także te kosmetyki, nie wiem, będę jeszcze je testować, ale podejrzewam, że, że, że do niczego się nie będą nadawały. No to w każdym bądź razie, aha, a podkład też chciałam wam pokazać, ściaskował, ściaskowił się. Tu myślę, że widać, o, tutaj ciacho, wszędzie tu, mm, tu zszedł. Trochę się skóra też świeci, już nie mówię, że w tą wielką marszczkę wszedł, bo tutaj wszystko wchodzi po prostu, nie? Ale takie ciacho się zrobiło. Nie podoba mi się. Pierwsze wrażenie nie było takie złe, ale po kilku godzinach bardzo mi się nie podoba. No dobra, no to to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam do następnego filmiku. Pa!